Szanowni Państwo, przed nami święta Bożego Narodzenia. To najpiękniejszy czas w roku. To czas wyjątkowy i magiczny, przepełniony radością, miłością, rodzinnym ciepłem. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia oraz Nowego Roku chciałbym złożyć wszystkim Państwu serdeczne życzenia. Życzę wszelkiej pomyślności, zdrowia, radości, wytchnienia od codziennych problemów i błogosławieństwa w przyszłym roku. Życzę zdrowych, wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku. Szymon Pogoda, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej.
Dzień dobry, Wioletta Juchaniuk. Witam Państwa w czwartek, piątego stycznia i zapraszam na wydarzenia. Tradycyjnie już ulicami Bolesławca przejdzie jutro Orszak Trzech Króli. Orszak wyruszy z kościoła przy Placu Zamkowym i około godziny czternastej dotrze na bolesławiecki rynek. Na ustawionej tam scenie przewidziane są jasełka oraz wspólne kolędowanie. Dla każdego będzie też przygotowany ciepły posiłek.
szóstego stycznia, czyli święto Objawienia Pańskiego, potocznie w Polsce nazywane Świętem Trzech Króli, to pradawna chrześcijańska tradycja.
Nawiedzenie przez Trzech Króli nowonarodzonego Jezusa było publicznym objawieniem światu faktu narodzenia Bożego Syna. Od dwa tysiące jedenastego roku jest to w Polsce ponownie dzień wolny od pracy, a chrześcijanie obchodzą to święto w szczególny, radosny sposób.
szóstego stycznia wracamy do Orszaku Trzech Króli. Będzie jak w ubiegłych latach ten orszak szóstego rozpocznie się mszą świętą o dwunastej w naszym kościele i będziemy szli z kolendami tutaj do rynku i tu będzie część też artystyczna i część taka gastronomiczna. Serdecznie zapraszam.
W Bolesławcu orszak odbędzie się po raz dziewiąty. W tym roku jego hasłem będzie Niechaj prowadzi nas gwiazda. Wyruszy on z kościoła przy Placu Zamkowym około godziny trzynastej, po mszy świętej, która rozpocznie się w południe. Na bolesławieckim rynku będzie ustawiona scena, pod którą wierni spodziewani są około czternastej. Dla uczestników przewidziane są śpiewniki, korony i naklejki. Marszowi towarzyszyć będzie Miejska Orkiestra Dęta Bolesławiec. I, jak zapowiedziano, każdy będzie mógł skorzystać z ciepłego posiłku.
A teraz przed nami wydarzenia w skrócie. Zapraszam.
Kruszyńscy policjanci zatrzymali czterdziestopięcioletniego mieszkańca powiatu bolesławieckiego, który w nadleśnictwie Złotoryja nielegalnie wyciął drzewa, pociął je i wywiózł. Ustalono miejsce jego składowania i drewno odzyskano. Nielegalnemu drwalowi grozić będzie do pięciu lat więzienia. Bolesławieckie Muzeum Ceramiki systematycznie prezentuje historyczne ciekawostki dotyczące naszego miasta. Okazuje się na przykład, że przez trzysta lat, aż do tysiąc dziewięćset dziewiątego roku w mieście funkcjonowało stanowisko strażnika wieży. Z wieży kościelnej obserwował on miasto i okolice, wypatrując pożaru lub nadchodzącego wroga, po czym powiadamiał o tym mieszkańców miasta. Dodatkowo wybijał też na kościelnym zegarze upływające godziny i kwadranse. Bolesławiecki Ośrodek Kultury zaprasza na spotkanie autorskie z Anną Dobrowolską, która napisała książkę Byłem fotografem w Auschwitz. Prawdziwa historia Wilhelma Brassego. dwudziestotrzyletni Wilhelm Brasse z Żywca trafił do Auschwitz i spędził tam ponad cztery lata, prowadząc na zlecenie Niemców dokumentację fotograficzną. Spotkanie odbędzie się trzynastego stycznia w sali konferencyjnej B O K. Miejska Biblioteka Publiczna zaprasza na spotkanie autorskie z Dominiką Leszczyńską, która napisała książkę Kolejarze z Wileńszczyzny. Książkę tę uzupełnia katalog jej autorstwa, portret zbiorowy kolejarza kresowego. Oba wydawnictwa będzie można nabyć w trakcie spotkania, które odbędzie się szesnastego stycznia o jedenastej.
W niedzielę dwudziestego dziewiątego stycznia w Bolesławcu odbędzie się finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Już działa miejscowy sztab tego wydarzenia, do którego można przekazywać przedmioty i fanty na loterię. Przyjmowane one są w kinie Forum. Już w dniu finału od samego rana będzie można tam też przynosić ciasta, które będą sprzedawane w kawiarence.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych przypomina klientom, że do załatwiania swoich spraw mogą wyznaczyć pełnomocnika i nie muszą wówczas robić tego osobiście i dotyczy to każdego klienta indywidualnego, a nie tylko na przykład przedsiębiorców.
Pełnomocnictwo do załatwiania spraw w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych to wygodna forma uniknięcia problemów, które może mieć osoba, która ma trudności w osobistym załatwianiu tych spraw. ZUS przewiduje taką możliwość, z której może skorzystać każdy klient zakładu, również ten indywidualny.
Często zwracają się do nas o pomoc dzieci rodziców, którzy już są starzy, nieporadni, są na przykład w szpitalu lub w domach opieki. Pytają, jak możemy im pomóc w sprawach zusowskich. To pełnomocnictwo to doskonałe rozwiązanie.
Tradycyjną formą udzielania komuś pełnomocnictwa do reprezentowania w sprawach związanych z zakresem działalności ZUS jest złożenie formularza ZUS P E L, w którym wyznacza się pełnomocnika i wszystkie szczegóły dotyczące zakresu tego pełnomocnictwa.
Pełnomocnictwo można udzielić tylko do jednej czynności, można do jakiegoś obszaru czynności, a można udzielić ogólnie do wszystkich spraw i do pełnego reprezentowania kogoś w ZUS.
Jeśli w formularzu nie ograniczy się zakresu pełnomocnictwa do konkretnych czynności, to ZUS nada osobie upoważnionej pełny dostęp danych osoby upoważniającej. Będzie ona więc mogła na przykład składać w czyimś imieniu wnioski i otrzymywać na nie odpowiedzi. Dodatkowo osoba upoważniona będzie miała wgląd do danych, które są zgromadzone w zakładzie.
Pełnomocnictwo można udzielić na określony czas, można udzielić także bezterminowo. Zawsze takie pełnomocnictwo można zmienić, można także w każdym momencie zmienić osobę, którą upoważniamy do tego, żeby załatwiała za nas nasze sprawy w ZUS.
Klient ZUS udzielający komuś pełnomocnictwa może też w każdej chwili to pełnomocnictwo odwołać, składając oświadczenie na formularzu ZUS P L zero. Wszystkie te czynności związane z udzielaniem, zmienianiem i odwoływaniem pełnomocnictwa można też przeprowadzić zdalnie na platformie usług elektronicznych ZUS.
Po wydarzeniach zapraszam Państwa na prognozę pogody dla Bolesławca na piątek, a na nowe wydarzenia w poniedziałek. Do zobaczenia.
Najbliższej nocy w Bolesławcu będą trzy stopnie Celsjusza. W dzień temperatura wzrośnie do ośmiu. Wilgotność powietrza dziewięćdziesiąt pięć procent. Zachmurzenie będzie duże. Po południu mogą się pojawić niewielkie opady deszczu. Ciśnienie atmosferyczne tysiąc dwadzieścia hektopaskali. Wiatr do osiemnastu kilometrów na godzinę wiał będzie z kierunków zachodnich.
Salon optyczny Vision Optyk w Bolesławcu oferuje Państwu najnowsze kolekcje opraw okularowych renomowanych producentów. Soczewki okularowe produkowane w najnowszych technologiach oraz bezpłatne badania wzroku u dyplomowanych optometrystów. Nasz wykwalifikowany personel pomoże Państwu przejść cały proces od badania do odbioru gotowych okularów. Dodatkowo mamy dla Was przygotowane promocje na dowolne okulary korekcyjne, okulary progresywne, a także drugą parę okularów. Do lepszego zobaczenia w Vision Optyk, Bolesławiec, ulica Prusa dwadzieścia cztery przez dwadzieścia pięć, obok zegara, telefon pięćset trzydzieści cztery osiemset dwadzieścia cztery sześćset pięćdziesiąt jeden.